Jeszcze miesiąc temu nikt z nas nie spodziewał się, że koronawirus tak bardzo utrudni nasze życie. Ale nie będziemy mówić o koronawirusie. Kochani, Szkoła Nowej Ewangelizacji i Radio Fara chcemy zaprosić młodzież i wszystkich, którzy się czują młodo, na rekolekcje wielkopostne. Na rekolekcje szczególnie dla szkół średnich. Cztery dni rekolekcji na żywo na kanale YouTube, na Facebooku. Kochani, to propozycja internetowa, ponieważ w tym roku żadna inna nie jest możliwa. Chcę zaprosić Was wszystkich, młodych. Bądźcie z nami. Startujemy już za parę dni. To jest propozycja dla Ciebie. Oprócz konferencji będzie codziennie zadanie, będzie challenge, będzie coś, co będzie memoryzacją, będzie próbą wrócenia do tych treści w praktyce, w życiu, a może będzie okazja, żeby zdobyć jakieś nowe doświadczenie. Kochani, zapraszam. Zapraszam na wielkopostne rekolekcje dla młodzieży. Już czas. Już czas, aby również dla młodzieży stworzyć przestrzeń, która będzie odpowiedzią na przygotowanie do Paschy, przygotowanie do tegorocznych świąt wielkanocnych. Pozdrawiam, cieszę się, że jesteście i nie mogę się doczekać naszych wspólnych spotkań. Pa, z Bogiem. Ksiądz Mateusz Rutkowski.